Idziemy teraz do uwolnienia z koła reinkarnacji, Beaciu, ale proszę, zróbmy jedną rzecz. Poproszę cię, zaproś do nas na spotkanie anioła stróża Jerzego. Przyjdź do nas, kochany. Witam się z tobą. Jerzy teraz jest i słyszy ciebie. Powiedz mu, jak masz na imię i czy chciałbyś mu coś przekazać. Mówię do anioła stróża.
To jest piękny uzdrowiciel ludzi.
Rafaelo. Widzisz? Czułam to, czułam. Witam cię, bracie. E, panie Jerzy, to jest Archanioł.
Tak. Ma pan tak piękną postać, że naprawdę aż miło jest pracować.
Czy coś chcesz przekazać Jerzemu? Powiedz nam.
E, nie robię nic złego, jeśli chodzi o ludzi. Mm, A z, z całości wnętrza idzie dużo miłości do wszystkich.
Dobrze. To chcę cię poprosić, żebyś poszedł z nami. Idziemy piękną duszę Jerzego uwolnić z koła reinkarnacji. Jeśli chcesz, to chodź z nami. Idziemy na planetę Nemezis. Idzie z nami, idzie. Idziemy, panie Jerzy, na planetę Nemezis. Pan sobie ją będzie wyobrażał, ja ją panu opiszę. Jak się do niej zbliżamy, wokół jest burzowo, jej nie widać, ona jest zakryta chmurami, w których się łyska, biją pioruny, ona jest schowana.
Bo nie każdy może tam dotrzeć.
Zbliża, zbliżamy się do niej i patrzy na nas z góry takie oko proroka. Co ty tutaj robisz? Po co tu jesteś? Idzie pan z Beatką, jest pan świadomy, wysuwają się do was takie schody, drewniane schody. Wchodzicie na te schody. Przechodzicie przez te mgły, idziecie dalej. Widzicie przed sobą wejście, przy którym stoi dwóch strażników po obydwu stronach. Oni mają za zadanie odstraszyć. Pan się nie boi.
Mm, Nie, wchodzimy bez niczego, właściwie to jesteśmy nawet zapraszani.
Wchodzimy. Dobrze. Tam wchodzimy, jest przepiękne, futurystyczne, olbrzymie pomieszczenie, gdzie dookoła na ścianach wszędzie są monitory, takie jak komputer, telewizja, monitory.
Na tych monitorach będzie się pokazywało panu pana wcielenia. Beatka to zaraz będzie opowiadać. W momencie, kiedy pan będzie uwolniony już z tego wcielenia, z tej reinkarnacji, z tego doświadczenia, te monitory będą się wygaszały. Ale na środku tego pomieszczenia stoi taki pulpit. Podchodzi pan do tego pulpitu i tam na środku jest komputer. Wpisuje pan na tym komputerze swoje imię i nazwisko. Beatko, popatrz, czy pisze.
Patrzę, patrzę. Obserwuję wszystko.
Swo- swoją datę urodzenia.
Mhm.
I jak już wpisał, to po dwóch stronach, po lewej i po prawej, obok tego komputerka są czytniki do dłoni. Niech pan położy te dłonie na czytnikach, mówię do duszy. I teraz Beatka będzie mówiła, co się dzieje na tych monitorach, na tych ekranach.
Mhm. No trochę pan przejechał tego wszystkiego. On tu się tak zaczęło załączać jeden za drugim, jeden za drugim, jeden za drugim. I teraz tak zastanawiam się, czy, jakiej jest postaci więcej, czy męskiej, czy żeńskiej. A więcej jest żeńskiej. To pierwsza postać, która jest, pokazuje się Egipt. Jest to, jest to wcielenie, gdzie tutaj pan akurat nie jest akurat taki dobry, bo tutaj pan stoi z takim biczem. Nagarnia pan po prostu do pracy, ale aczkolwiek jest pan tutaj zamożny, bo dostaje pan taką garszę. Jest pan odpowiedzialny za to, co zostanie, co powstanie, co zostanie zbudowane, co zostanie odnowione.
Nie wiem, Beatko, co zrobiłaś z mikrofonem, bo cię było bardzo dobrze słychać, a teraz tak mówisz, jakbyś mówiła przez, przez jakąś taką tubę.
O, to ja nawet nie wiem o tym. Przez cały czas trzymam tak.
O, teraz jest super, teraz jest super, nie wiem. Dobra, mów dalej, kochanie.
O, tak.
Tak, i tutaj pan no nie jest za dobry. Tutaj jest też żeńska postać, większość jest żeńskich postaci.
Pan miał wcielenia nie tylko na ziemi, panie Jerzy.
Tak.
Ja śmiem twierdzić, że pan jest tak samo jak i my Plejadianem, ma tutaj funkcję to jakąś do przekazania, bo postać, która się pokazała nagle, jest to postać bardzo, bardzo wysoka. Postać z nieukształtowaną głową.
Gdzie, gdzie ty ją masz, tą postać?
Postać, która na samym początku tego wszystkiego, na samym początku, przed tymi monitorami. Tak jakby to była taka obserwacja i
Zrób klatkę stop, zrób klatkę stop. Idziemy do tej postaci. Witam się z tobą. Kim jesteś?
to jest taki nadzorca.
Witaj.
On też wita, jest bardzo przychylny.
Dziękujemy ci, że jesteś. Jesteśmy tu z piękną duszą, która przyszła się uwolnić z koła reinkarnacji.
Macha tylko.
Dziękujemy. Czy coś chcesz mu przekazać?
On y, jest y, tak jakby y, przekazicielem czegoś, w sensie takim, że jak się cokolwiek dzieje, to ma to dojść tak jakby do pana Jerzego i pan Jerzy ma być uświadomiony i ma uświadomić. Ale kogo ma uświadomić? On dużo po prostu mówi o sobie, o swoich przeżyciach, o swojej, tak jakby,
Wnuczkę.
być może przekaz jest właśnie dla niej, tak, być może, ale ta postać jest bardzo przychylna dla niego i on, i on w snach wraca tam. W sensie takim, że przychodzi tutaj z taką nową misją.
Dobrze.
Tak jakby przekazania miłości dla świata, dla wszechświata, bo on tą miłością emanuje. Ma dużo w sobie takiej życzliwości. To nie jest chamski taki człowiek, który po prostu ma dużo w sobie nienawiści czy czegoś innego. Nie, wprost odwrotnie.
Dobrze.
I wie, czego po prostu chce. Na czym się ma zatrzymać.
Dziękujemy ci. Czy masz jakiś przekaz, coś chciałbyś przekazać Jerzemu?
To, co robi, to jest dobre. To, o czym myśli, też jest dobre. I to, co przekazuje, też jest dobre. A z chwilą, kiedy po prostu się dzieje coś złego, to automatycznie wchodzi to w klatkę piersiową. To jest taki znak tego, tego pana.
Dobrze.
Tutaj po prostu należy wyciszenie i on z powrotem wejdzie w ten rytm, co, co ma. On to ogarnie.
Dobrze. Dziękujemy ci. Piękna istoto, a my idziemy dalej.
Jest osobą też bardzo opiekuńczą. Jest osobą taką, z której mogliby ludzie, wiesz co, brać przykład. Dlatego czasami sobie wędruje, ale tylko po to, żeby się tam nasilić, wzmocnić, żeby tak samo dużo rzeczy uleczyć, bo tak prawdę mówiąc, to tam dostaje od nich większą opiekę, niż jakąkolwiek opiekę ma tutaj. On co jakiś czas y, przelatuje sobie taką windą tam.
Mówimy o Jerzym.
Tak.
W trakcie snu, panie Jerzy.
Tak. Tak, przenosi się
To się dzieje w trakcie snu. Ma pan tak świadome sny. Pan się przenosi tam do nich.
i z, wracając staje się po prostu jeszcze lepszy. Jeszcze inny, jeszcze lepszy.
Dobrze.
On to nabywa tam.
Dobrze. Gdzie to jest tam?
To jest takie centrum, gdzie właśnie tam się pokazuje y, Wiesz co, to jest taka bańka. On tam wchodzi i tam po prostu oni są, ale bardzo śmiesznie się poruszają, ale ja też już to widziałam kiedyś.
Dobrze. Proszę cię, przybliż się. My jesteśmy na, na kole reinkarnacji, ale przybliż się. Co to są za istoty? Gdzie ty jesteś? To jest jakiś statek? Planeta?
Nie, to nie jest statek, to jest planeta.
Dobrze.
To, to jest żyjąca planeta. Tam są rodziny i on też tam ma rodzinę. Tam są, tam jest wszystko.
Jesteśmy na pana, tak jakby na równoległej linii życia w tej chwili.
Jeśli był pan kiedyś gadzią, to zostało panu to tylko i wyłącznie włożone. Nie pochodzi pan z żadnej gadzi. Pochodzi pan z planety, która jest bardzo życzliwa temu światu, która praktycznie będzie bronić pod każdym względem tego świata, która będzie uczestniczyć tylko i wyłącznie w dobrych rzeczach. A pan jest na to też i przygotowany. I pan teraz przygotowuje innych do tego. I zjeżdża pan w dół teraz.
Dobrze. Dziękujemy wam, bracia.
Ma dużo wspólnego z nami.
Mhm. Nie ma przypadków. No dobrze, to dziękujemy wam. A my jesteśmy dalej tam w tym pomieszczeniu. I zobacz, Batko, jak z tymi komputerami, czy pulp, czy ekrany już wygasły.
Dużo ma tych wcieleń, ale powiem ci tak, że to jest więcej jest dobrych niż tych złych. Na początku był to zły człowiek, ale przeszedł bardzo, bardzo szybko na stronę tą drugą.
Dobrze.
Stając się kobietą, wzmocnił to. Stając się mężczyzną, znów to wzmocnił. To jest taki pierwowzór rodziny.
On sobie ceni bardzo rodzinę. Ceni sobie ognisko domowe i ceni sobie miłość. I wymaga też tej miłości. Natomiast y, y, jeśli chodzi o córkę, jest dobrym człowiekiem, ale jest bardzo zabieganym człowiekiem. Y, mało poświęcającym po prostu czasu. Bardziej goni za materializmem.
Beatko, poczekaj, bo my z tej planety musimy wyjść.
Bo tutaj się tak pokazało, więc tutaj jest w tych wcieleniach tak. I on też to ma i to przekazał jej, w sensie takim. Ale większość wcieleń ma kobiecych.
Dobrze.
No teraz się śmieję, bo z, z chwilą, kiedy jest mężczyzną, będzie teraz kobietą.
<laughs>
Mm. Ale on lubi tą rolę i on się bardzo dobrze odnajduje w tym. Także jemu to nie sprawia żadnych takich kłopotów. Ale to jeszcze, panie Jerzy, musi pan chwilę poczekać, bo jeszcze to nie jest ten czas.
Na co, żeby być kobietą?
Nie, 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 jeszcze pan ma tu zadania na ziemi do zrobienia, jeszcze pan nigdzie nie idzie. Kolejne wcielenia się panu e, pewnie Beatce wyświetliły dla pana. Natomiast nie, nie idzie pan nigdzie, jeszcze ma pan tutaj do zrobienia dużo.
Aha. To dobrze.
No. Ale po, Beatka zobaczyła, że będzie pan kobietą, dlatego panu mówi, że pan się świetnie odnajdzie.
Aha.
Mhm.
Aha, rozumiem.
Dobra.
To prawda. Mhm. W każdej roli się odnajduje. I w każdej roli ma większość, tak jakby, wiesz co, szczęścia życiowego niż pecha.
Dobra. I teraz zobacz, kochanie, te monitory wszystkie się wygaszają. Czy może już wszystkie wygasły?
Tak powoli się teraz wygaszają te monitory, tak, ale i to się pan uśmiecha. Bo tak jakby panu przebłysło przez, y, przez to, że stoi przy tym pulpicie, tak jakby przebłysło to, kim jest i czym jest. Nie mogę powiedzieć, że jest perfekcyjną duszą, bo nie jest, ale jest dobrą duszą.
Jak pana braknie, to będzie ciężko co niektórym. Okej. Co mam teraz zrobić? Jest właściwie wszystko powygaszone.
Wszystko wygaszane. Dziękujemy planecie. Dziękujemy. Wychodzimy stamtąd. Wracamy do naszej przestrzeni. Tamtą przestrzeń zamknij, proszę.
No i tutaj też bez niczego zostaliśmy wypuszczeni, jak i wpuszczeni. Co nie każdemu się to zdarza.
Pięknie. Cieszę się bardzo. I jak bardzo się cieszę.
Jesteśmy na miejscu.